Tu być w ten y, świąteczny czas. Y, witamy y, tych, którzy zazwyczaj tu bywają tak regularnie, tych, co mniej regularnie, tych, co odwiedzają nas co jakiś czas. I tu mam na myśli Romana, który y, od dłuższego czasu, ale tak pojawia się i chwała za to, że, że, że jest blisko i, i mamy kontakt. Także fajnie, że jesteś. Yy, Mam nadzieję, że Bóg da ci jakieś ponadnaturalne zdolności, aby zrozumieć, co mówimy. A jak będzie mówił Denis, to będzie bardziej zrozumiałe chyba. <laughs> Fajnie. Yy, Dzisiaj chciałbym yy, wspomnieć yy, oczywiście o yy, tym, co przeżywamy w tych dniach. Wspominamy właśnie narodziny Jezusa Chrystusa i y, wspominamy y, właśnie to, że przyszedł na świat jako, jako właśnie ktoś tak niespodziewany, i, y, a jednak spodziewany, jednak wyczekiwany, ale, ale właśnie nierozpoznany. I, y, i to nierozpoznanie, o tym też mówiliśmy w zeszłym tygodniu, no, też nas czegoś uczy, tego, że, że właśnie nie, nie zawsze jako ludzie zwracamy uwagę to, co takie jawne i, i, i widoczne, bo bywa tak, że jesteśmy po prostu zaślepieni. I ta ślepota, ona wynika oczywiście z naszych właśnie ograniczeń, z naszego grzechu, z, naszego, z naszej tej skazy, którą, którą yy, otrzymaliśmy wraz właśnie z przyjściem grzechu na, na nas, na, na, na świat. I, yy, i w związku z tym jeszcze w tym świecie, w tym doczesnym świecie musimy być ostrożni i musimy też yy, dążyć do sytuacji, w której, w której to, ta, ta, ta przypadłość, właśnie to oślepienie będzie, będzie jak najmniejsze. I gdzie jest najbardziej prawdopodobne, że, że, że nie będzie tego, że nie będzie tego cienia zła, cienia śmierci, cienia właśnie grzechu. Myślę, że tam, gdzie właśnie będzie biło, biło światło. Światło Bożego Słowa, I właśnie to światło, które bije od Niego. I te święta są właśnie tak, myślę, bardzo zaznaczone światłami, kiedy ludzie przygotowują się do świąt. I myślę, że też no, niewielu wie, dlaczego to światło jest, jest symbolem tych świąt. No, rozwieszając światełka, rozwieszając właśnie różne jakieś błyszczące rzeczy, kierując właśnie się w stronę właśnie takiego światła. No, dużo jest takiej symboliki, mówi się, że zwycięstwo właśnie yy, światła nad ciemnością i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że dzisiaj właśnie jest ten czas, żebyśmy zrozumieli yy, znaczenia światła i znaczenia yy, tego, co się wydarzyło i znaczenia tego, że mm, potrzeby właśnie rozróżnienia, co jest światłością, co jest ciemnością. I e, znowu odwołamy się tutaj do Ewangelii e, Jana, który w swoim wstępie, prologu do Ewangelii właśnie wspomniał o tym. I e, w szóstym wersecie pierwszego rozdziału czytamy: Wystąpił człowiek posłany od Boga, który nazywał się Jan. Ten przyszedł na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy przezeń uwierzyli. Nie był on światłością, lecz miał zaświadczyć o światłości. Bóg czyni pewne przygotowania, abyśmy, abyśmy mm, wyczekiwali czegoś, abyśmy zwrócili uwagę. I ten, mowa tu jest o Janie Chrzcicielu, on przyszedł w sytuacji takiej trudnej dla ludzi. Była okupacja rzymska, była, naród izraelski był w niewoli, ale to jeszcze nie było jakby najtrudniejsze, najgorsze. Głównie chodziło o odstępstwo narodu, o to, że o, tym, o, o ten grzech, który, który się rozpanoszył, o ten grzech, który e, przysłaniał ludziom e, właściwe patrzenie. I Jan był tą osobą, która miała przygotować ludzi na przyjście światła. Ale też kiedyś mówiliśmy o tym, że sam nawet Jan nie rozpoznał dokładnie właśnie przyjścia Jezusa i sam zastanawiał się, czy Jezus jest tym właśnie zapowiadanym Mesjaszem, czy na Niego właśnie mieliśmy oczekiwać. Ale właśnie to mówi nam, że wszyscy potrzebujemy Dążyć do światła, dążyć do prawdy, dążyć do e, prawdziwego znaczenia i nie zaspokajać się tylko jakimś e, właśnie naszym e, wyobrażeniem, naszym przyzwyczajeniem, naszym, naszą tradycją, prawda? Tym, co już od lat już mamy jako coś, co, czego się możemy właśnie uchwycić, coś, co możemy, e, znaczy możemy budować, jako coś, co jest e, stworzone przez nas, a nie przez Boga. Być może ma to jakieś e, wyobrażenie takie, e, może podobieństwo do, do Bożych rzeczy, ale nie jest, nie jest tą prawdą. I dziewiąty werset mówi, że przyszła prawdziwa światłość, prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat. Na świecie był i świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał. Prawdziwa światłość może być, może być nierozpoznana, może być odrzucona, e, może być zignorowana. I e, te... Czasami używamy takiego stwierdzenia najciemniej pod latarnią, prawda? Co oznacza to, to powiedzenie? Ono oznacza to, że mm, wszyscy spodziewając się właśnie takiego mm, pełnego poznania, w tej latarni upatrują może właśnie taką nadzieję na, na to, że, że, że właśnie tam będzie, tam będzie prawdziwe poznanie, tam będzie prawda. I przedmiot latarni staje się czymś ważniejszym niż światło, które ta latarnia daje. I no, trudno sobie to tak zobrazować fizycznie, prawda, jak może być pod latarnią najciemniej, ale gdybyśmy sobie wyobrazili, że pod tą latarnią, pod tym słupem, prawda, który, który utrzymuje to światło, to, to, tą lampę w górze, że tam można wejść, to tam rzeczywiście byłoby najciemniej, bo ten cały, ta cała konstrukcja, ona daje właśnie ten cień. Ale komuś mogłoby się wydawać, że o tam będę, będę, będę może najbezpieczniejszy, naj, tam najpewniej się będę czuł. I, e, i czasami właśnie my Popełniamy ten błąd, uznając, że mamy coś, mamy coś, czego, na czym możemy właśnie budować naszą, nasze bezpieczeństwo, naszą tożsamość, nasze mm, poznanie innych rzeczy właśnie na jakimś przedmiocie, na, na samym fakcie, nie wiem, jakiejś przynależności, na jakimś fakcie właśnie bycia y, otoczonym jakimiś ludźmi, jakimś środowiskiem. To oczywiście może nam pomóc, ale prawda i, i prawdziwe poznanie jest w tym, który jest źródłem, który jest, który jest światłością. I e, Biblia wielokrotnie mówi o, o świetle. Byłem tak no, zdziwiony, że, że tak wiele razy Biblia mówi o, o świetle, o światłości, o, o lampie właśnie takiego, takiej prawdy i, i, i światłości, która właśnie ma taki charakter właśnie prawdy, poznania. I od samego początku do takich miejsc jest, jest no, kilkaset, można by powiedzieć, które właśnie poruszają ten samo słowo światło. Znalazłem sto pięćdziesiąt wersetów, w którym jest, jest przynajmniej w Biblii tej warszawskiej wymienione. Ale więc Biblia poświęca temu bardzo wiele miejsca. Ale od samego początku właśnie czytamy. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem. Ciemność była nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. I rzekł Bóg, niech stanie się światłość, i stała się światłość. I widział Bóg, że światłość była dobra. Światłość była dobra. Światłość jest dobra, bo światłość e, e, pomaga dojrzeć rzeczy, które, e, które w ciemności istnieją, ale ich nie widzimy. Światłość e, sprawia, że widzimy świat właśnie takim, takim, jakim jest. Widzimy siebie takim, jakim jesteśmy. Światłość wskazuje drogę, czyli mm, sposób, w jaki mamy żyć, mamy poznawać, mamy karmić się, mamy cieszyć się również rzeczami, które rzeczywiście cieszą, które rzeczywiście dają radość, które dają radość e, wieczności. Światło mm, porządkuje nasze życie. Ustawia nam hierarchię, hierarchię wartości. Wiemy, dlaczego robimy pewne rzeczy. Kiedy przygotowujemy się do jakichś trudnych momentów w swoim życiu, potrafimy dzięki tym, temu światłu, które daje Bóg, zorientować się, czy czasem nie płacimy zbyt wiele za coś, co, co w rzeczywistości nie ma dużej wartości. Czy oddając chwilę swojego życia, nie wiem, ten czas, energię, poświęcając je na rzeczy, które, które przemijają, które dają tylko jakieś złudne przeświadczenie o, o szczęściu, czy właśnie nie popełniamy błędu. Dzisiaj, mając światło Ewangelii, mając światło prawdy Bożej, mając światło w Chrystusie, w Słowie Bożym, jesteśmy w stanie te rzeczy uporządkować, po, e, ustawić je we właściwym, właściwej kolejności. I Boże światło e, daje prawdę o, mm, pokazuje nam prawdę o, o zbawieniu, o tym, że potrzebujemy wszyscy właśnie mm, tej odmiany, potrzebujemy wszyscy e, narodzić się na nowo. I oczywiście to wierzę, że każdy z nas poznał, ale to samo światło, które pokazało nam prawdę o zbawieniu, które no tak jak wchodząc do ciemnego pomieszczenia, gdzie nie ma okien, nie ma zewnętrznego światła, poruszając się po tym pomieszczeniu, napotykając na przeróżne rzeczy, możemy oczywiście jakoś układać sobie tam życie, ale zmiana następuje w momencie, kiedy, kiedy zapalamy światło, kiedy widzimy wszystko. Wtedy widzimy, co jest przed nami, co jest ważne, co potrzebujemy gdzieś przesunąć, co potrzebujemy e, zrobić, by, by móc, by móc dalej żyć. Myślę, że e, kiedy zanim nawróciliśmy się, zanim podjęliśmy tą decyzję, by e, przyjąć Boże zbawienie, nasz świat właśnie wyglądał jak świat, który, który jest po prostu takim światem w ciemności. Mimo że trochę widzieliśmy, co się dzieje wokół nas, ale to było coś na zasadzie takiego chodzenia po omacku, chodzenia z ręką wysuniętą gdzieś do przodu i badania, co jest przed nami. Kiedy Bóg oświecił nasze, nasze myślenie, nasze nasze patrzenie na, na ten świat. Wtedy poznaliśmy, co jest, co jest ważne. I dzisiaj my możemy, no nie wiem, przyciemniać sobie ten, ten, to Boże światło. Możemy dalej kierować się, mimo że coś widzimy tym, tej duchowej rzeczywistości, możemy dalej posługiwać się właśnie naszymi zmysłami, takimi właśnie nie nakierowanymi na, na światło, by, by rozróżniać. Ale jesteśmy powołani. Dzisiaj ten dzień przypomina nam o ważności tego światła, który, które, które właśnie pojawia się. Pojawia się w świecie, pojawia się również w sercach, w sercach każdego, każdego z nas. I właśnie chciałem zakończyć na tym, że to światło, ono nie jest tylko właśnie na zewnątrz. Jan, który właściwie całą swoją Ewangelię poświęcił, znaczy wiele, wiele momentów, wiele momentów jest takich, w których on zawarł właśnie tą ideę światła i to, co światło nam daje. Pisze tak w dwunastym rozdziale, trzydziestym szóstym wersecie. Wierzcie w światłość, póki światłość macie, abyście się stali synami światła. To Jezus powiedział i odszedłszy, ukrył się przed nimi. Jezus, kiedy, a, kiedy był wśród uczniów, właśnie zachęcał ich do tego, by, by patrzyli na Niego jako, jako na tego, który to światło daje. I to światło miałoby spowodować, by stali się synami światła. I syn światła to jest ktoś, kto przejął to światło od, z tego źródła i stał się sam tym światłem dla, dla innych. Stał się sam właśnie tym drogowskazem, stał się sam tym źródłem, które oświeca coś innego. I stał się właśnie taką, taką latarnią. Stał się kimś, kto potrafi przekazać. I tu myślę, że to stwierdzenie właśnie z tym, z tym, z tym, to, z tym błędnym pojęciem właśnie tego bezpieczeństwa może właśnie się przejawiać w tym, że czasami Ludzie, którzy są dla nas takim źródłem światła, sami so, w sobie stają się kimś, za kim chcemy iść. Ten człowiek, który tylko niesie światło, ten człowiek, który e, pomaga nam znaleźć prawdziwe światło, staje się nam, dla nas tym, który, e, któremu ufamy, na kim się upieramy. Wiemy, że jest to e, błąd. Wiemy, że właśnie tu popełniamy ten błąd, który, e, który polega na tym, że nie rozróżniamy źródła od tego, który, który świeci. I e, apostoł Paweł również zachęca nas do tego, aby e, po pierwsze oblec się w zbroję światłości w Rzymian trzynaście, dwanaście i również mm, w liście do, yy, do Efezjan pięć osiem. Byliście bowiem niegdyś ciemnością, a teraz jesteście światłością w Panu. Postępujcie jako dzieci światłości. Bo owocem światłości jest wszelka dobroć, sprawiedliwość i prawda. Następny werset. Więc e, światłość i to dążenie do światłości, ono również przejawia się w naszym życiu poprzez właśnie nasze e, postępowanie i naszą, e, nasze świadectwo. Tym właśnie jest nasze świadectwo. Kiedy, e, kiedy e, mm, zaufamy w to światło Chrystusa, które, które w nas świeci, kiedy na nim opieramy to nasze życie, kiedy nasze życie nie jest oparte właśnie na jakiejś ludzkiej nauce, czy, czy właśnie na tych niewłaściwych rzeczach, które mogą być bardzo podobne do, do tego Bożego światła, wtedy w nas będzie ten owoc, wtedy w nas pojawi się rezultat, rezultat właśnie tego, tego światła. I e, tych wersetów tutaj mam tak dużo e, mówiących o, o, o tym świetle Chrystusa i e, chciałbym każdy z nich wam przytoczyć, ale chciałbym znaleźć może taki, który pokazuje, że, e, Że właśnie to światło jest ważne właśnie w kontekście naszego, naszego życia. Pierwszy list Jana dwa dziewięć. Kto miłuje brata swego, w światłości mieszka i nie ma w nim zgorszenia. Często mówimy, że brakuje nam miłości, brakuje nam właśnie takiej cierpliwości, miłości do innych, brakuje nam takiego współczucia. Myślę, że to jest związane z tym, że nie tak bardzo właśnie zwracamy się do Boga i, i, i nie tak bardzo przyjmujemy od Niego to, co, co On nam zaoferował. Nie tak bardzo pamiętamy o tym, co On zrobił dla nas. Myślę, że ta światłość, ona pojawia się w momencie, kiedy my uświadamiamy sobie tą wielką rzecz, która dla nas została uczyniona. I to sprawia, że jesteśmy w stanie odzwierciedlić tą miłość wobec, wobec innych. I e, kiedy myślimy o e, życiu gdzieś tam właśnie po, po, no, w tym Bożym Królestwie, w, w pełni już tego, co Bóg dla nas przygotował, jest obietnica, że nie będzie już ciemności. Objawienia dwadzieścia dwa pięć mówi: i nocy już nie będzie, i nie będą już potrzebowali światła lampy, ani światła słonecznego, gdyż Pan Bóg będzie im świecił i panować będą na wieki wieków. Wyobrażacie sobie taką sytuację, w której właśnie nic jakiegoś ciemnego, nic złego właśnie nie będzie nas dotykać. I, i e, myślę, że każdy z nas po prostu tęskni za, za takim e, stanem, w którym nie będzie już możliwości się pomylić, nie będzie możliwości popełnić błędu, nie będzie możliwości gdzieś e, ukryć czegoś, bo e, to światło Bożej, Bożej istoty, Bożego e, majestatu, ono, ono będzie rozświetlało wszystko. I wierzę, że, że kiedyś, kiedyś to nastąpi, ale dzisiaj my możemy szukać tego prawdziwego światła. Możemy za każdym razem, kiedy gdzieś widzimy jakieś iluminacje, myśleć o tym, że, że tak, że one mają swoje prawdziwe znaczenie, że to ma prawdziwe znaczenie właśnie w Bogu, do którego mamy dostęp, do którego, od którego możemy czerpać tą prawdę, od którego możemy uczyć się właśnie chodzenia w światłości, chodzenia za Bogiem. I wierzę, że ten moment, czas tych świąt też nas czegoś dzisiaj uczy i owoce tego będziemy widzieć w najbliższych dniach, tygodniach, miesiącach, latach i będziemy wiedzieć o tym, że tylko w Bogu jest, jest prawda, tylko w Bogu jest prawdziwe zaopatrzenie i tylko w Nim, na Nim możemy, możemy polegać. I tego, tego się trzymajmy. Amen.